Witam Was, moi drodzy. Jesteśmy tuż po świętach, a tu gruchnęła informacja o tym, że Paolo Sousa chce opuścić polską reprezentację. No więc wszystko, co mogłem w tej kwestii zrobić, to, to napisać wiersz. Także proszę o uwagę. Boniek Zibi, coś ty zrobił, Sousą Brzęczka żeś przegonił. A gdy grzmiałem, to błąd wielki, ty się śmiałeś jak boss wielki. Wtórowali ci hejterzy. Borki Stanowskie jako Brzęczka hejterzy. Prawda jest naprawdę smutna. Sousa to jest kawał trutnia. Teraz wielkie kopyto, Mati Borek, wrzucający zwykle zdjęcia z Tajlandii, gdy ma otwarty rozporek, prawi nam wszystkim morały. Sousa to wasza żaba i nie zawracajcie nam więcej gitary. Moi drodzy, tyle ode mnie. Serdecznie Was pozdrawiam. Cześć!